Cześć, witajcie tutaj FIFaForFun, to jest nietypowy odcinek, ponieważ w tym odcinku z okazji Świąt Bożego Narodzenia, które obchodzimy niedługo, bardzo niedługo, chciałbym życzyć Wam wszystkiego najlepszego, jak najlepszej Wigilii, jak najlepszych prezentów, następnego do matką. Wszystkiego najlepszego następny rok, żeby był jak najlepszy, jeszcze lepszy od tego, co był, co jest teraz, bo był jeszcze trwa. No i żeby się Wam wszystko powiodło w nim. Nie wiem jak u Was, u mnie jeszcze nie, ale choinka jeszcze u mnie nie ubrana jest, dopiero jutro będę ubierał. Na razie siedzę, muszę nagrać, nagrywam kolejne odcinki, pojawią się w tym tygodniu pewnie jeszcze z 3 odcinki, no i tak wygląda sytuacja. Jeszcze chciałbym Wam powiedzieć, co było na turnieju na ESL-u. Na ESL-u wygrałem z jednym gościem i w następnym przegrałem. <laughs> Tak to w skrócie wyglądało. No. W pierwszym meczu było dobrze, a potem była już tragedia tylko, no. Wcześniej grałem, a i chcę Wam pokazać, gdzie doszedłem. Jesteśmy już, znaczy ja jestem w czwartej lidze, nie mało co brakuje nam do trzeciej, więc jest dobrze, jest dobrze. Już Wam tylko pokażę. Oj, się długo ładuje to PlayStation. No wczytywanie. Graj. No, czwarta liga. To było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych i jeszcze raz wszystkiego najlepszego i cześć.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.